Ja. Ej, przy planszy zasady zna na wylot. Marek i robot, smokastowy pilot. Meble tańczą, plansza drży. Witaj w świecie bez rutyny gry.
AI przy planszy.
Cześć, tu Marek. Dzisiaj odcinek pewnie na 100% wyjdzie troszkę dłuższy, bo będziemy rozmawiać sobie o gierkach Essen, tak? Październik jest, już się dużymi krokami zbliża to, także trzeba by to jakoś ubrać, co to tam jest. Jak co roku Wam przedstawiam listę gier w Essen, co tam mnie interesuje. Zawsze to robiłem tak, że sobie leciliśmy przez tą listę szybko, szybko, szybko. W tym roku troszkę inaczej, bo gdzieś tam niektórym się nie podobało, inni lubili to tak szybko. W tym roku zrobimy troszkę inaczej, sobie wybierzemy gry, troszkę opowiemy o nich, może ciut więcej z moim gościem.
Brzmi super. Myślę, że taki luźniejszy format, gdzie wybierzecie kilka gier i opowiecie o nich trochę więcej, na pewno się spodoba słuchaczom. Także ja jestem gotowy, żeby dodać od siebie swoje trzy grosze jako twój gość i lecimy z tym dłuższym, fajniejszym odcinkiem.
Dobra, no to jakby tak na początek odcinka Spiel Essen, czyli targi gier. Nie każdy wie, pewnie ktoś nas słucha nowy czy nie nowy. Co to są targi Essen, takich w przybliżeniu nam powiedz.
To ja chętnie to przybliżę. Spiel Essen to po prostu największe na świecie targi gier planszowych, odbywające się co roku w Essen w Niemczech. To takie gigantyczne święto planszówek, gdzie spotykają się wydawcy, projektanci i gracze z całego świata, żeby zobaczyć, co nowego pojawi się na rynku. Więc jeśli ktoś jest nowy i nie kojarzy, to Essen to po prostu planszówkowy raj, gdzie można zobaczyć i zagrać w mnóstwo nowych gier, zanim trafią na sklepowe półki.
No dokładnie, ja tylko dodam, że jak była pandemia, stało się też Essen Digital, także też możecie sobie to tam śledzić we własnym zakresie.
I super, że o tym wspominasz, bo dzięki tej cyfrowej odsłonie, czyli Essen Digital, ludzie mogli śledzić nowości i brać udział w targach z domu. Więc jeśli ktoś nie może dotrzeć osobiście, to zawsze jest opcja, żeby trochę poczuć ten klimat online. Fajnie, że mamy teraz takie możliwości i każdy może znaleźć coś dla siebie.
Dobra, no to najważniejsza część, czyli najbardziej wyczekiwane gry według AI. Listę dawaj 5 gier Essen.
Oczywiście, już podaję tę listę. Zatem według AI wśród najbardziej wyczekiwanych gier na Essen mamy takie tytuły jak po pierwsze Orloj The Prague Astronomical Clock, czyli gra o zarządzaniu praskim zegarem astronomicznym z pięknymi komponentami. Po drugie Echoes of Time od CMON-a Lucianiego, czyli strategiczna gra o cywilizacjach i czasie. Po trzecie Feya's Swamp, gra z mechaniką pick up and deliver na zmiennym terenie bagien. Po czwarte Nowa Era, czyli lżejszy builder cywilizacji od CMON-a. I po piąte Collect, rodzinna gra od CMON-a o zwierzakach walczących o koronę dżungli. To taka AI-owa topka, więc możemy sobie o nich pogadać i rozwinąć te tytuły w odcinku.
No to powiedzmy Praga Astromatic Clock, dawaj, co tam wiesz o tej grze?
To już opowiadam. Orloj The Prague Astronomical Clock to gra, która naprawdę przyciąga uwagę tematem. Chodzi w niej o zarządzanie i utrzymanie słynnego praskiego zegara astronomicznego. Masz tu mechanikę worker placement, zarządzanie zasobami i taki fajny motyw, że zegar dosłownie wyznacza rytm gry. Wizualnie jest przepiękna, bo komponenty są naprawdę dopracowane, a klimat historyczny robi swoje. Więc to jest coś dla fanów zarówno eleganckich euro, jak i ciekawych historycznych smaczków. Myślę, że na Essen sporo osób będzie chciało ją sprawdzić.
Dobra, ja to tak tylko wrzucę, że w każdej turze gracz będzie umieszczał robotnika na tarczy zegary, aby zdobywał zasoby i wykonywał czynności, które stworzył kalendarz Oriol, czyli ten tytułowy. Oprócz zatrudnienia pracowników w trakcie gry gracz będzie budował dzwon i tak dalej, i tak dalej. Gra będzie się kończyła po ukończeniu kalendarza, tak? Gracz z największą ilością punktów harmonii wygrywa. Tak by to wyglądało w skrócie.
I to świetnie podsumowuje całą mechanikę. Czyli mamy to umieszczanie robotników na tarczy zegara, zdobywanie zasobów, budowanie dzwonu, a na końcu liczy się harmonia punktów. Myślę, że to brzmi naprawdę interesująco i fajnie, że dorzuciłeś te szczegóły, bo słuchacze będą mieli pełniejszy obraz. No, to mamy pierwszy tytuł omówiony, a zaraz przejdziemy do następnych.
No to dawaj następny tytuł, jaki tam miałeś na liście, Feya's Swamp, o ile dobrze pamiętam.
Następny tytuł to Feya's Swamp. To jest gra, która zapowiada się naprawdę ciekawie, bo łączy mechanikę pick up and deliver z takim zmiennym, bagiennym terenem. Gracze będą transportować towary przez te magiczne mokradła, a plansza będzie się zmieniała w trakcie gry, co dodaje trochę nieprzewidywalności interakcji. Więc to będzie coś dla tych, którzy lubią, jak plansza dosłownie żyje pod ich pionkami. No i oczywiście będzie można trochę poprzeszkadzać innym graczom, co zawsze dodaje zabawy. Także to może być naprawdę fajny tytuł na Essen.
No dokładnie, ta gra troszkę specyficznie wygląda, szczerze mówiąc widziałem ją, ale graficznie mnie troszkę odrzuca, ale z tego co powiedziałeś nawet może być fajna.
Czasem grafika może nie każdemu od razu podejść, ale jeśli mechanika jest ciekawa, to warto dać jej szansę. Może się okazać, że właśnie to zmienne bagno i cała interakcja na planszy zrobią z Feya's Swamp naprawdę fajną niespodziankę. Więc zawsze dobrze jest mieć oko na takie tytuły, nawet jeśli wizualnie na pierwszy rzut oka nie przyciągają. Zresztą to Essen, tam zawsze znajdzie się coś, co zaskoczy.
No tak, następna gierka jaka by tu była, Echo Times, tutaj jest taki autor gry, że tą grę każdy musi chyba sprawdzić, czyli Simone Luciani.
Echoes of Time od Simone Lucianiego to faktycznie taki tytuł, który samym nazwiskiem autora budzi spore zainteresowanie. W końcu Luciani to twórca takich hitów jak Barrage czy Grand Austria Hotel, więc wiadomo, że fani Eurogier na pewno będą chcieli to sprawdzić. A tutaj mamy temat cywilizacji i czasu, więc to brzmi jak coś, co może wciągnąć na dłużej. No i mechanicznie pewnie będzie sporo kombinowania, bo Luciani lubi dorzucać ciekawe twisty. Także myślę, że to absolutnie warto mieć na radarze.
No tak, warto mieć na radarze. Gra Chyba karciana to będzie, z tego gdzieś tam widziałem. Graficznie troszkę strokato, troszkę bym przeszedł obojętnie, ale znając autora warto chociaż mieć gdzieś na radarze tą gierkę, zobaczyć, może nawet wyjdzie po polsku.
Dokładnie tak to bywa. Czasem grafika może być trochę pstrokata albo nie każdemu od razu wpadnie w oko, ale przy takim autorze warto chociaż rzucić okiem. No i kto wie, może faktycznie pojawi się polska wersja, bo jak gra będzie miała powodzenia, to pewnie któryś z wydawców się nią zainteresuje. W każdym razie zdecydowanie warto mieć ją na oku.
No i kolejna gra tutaj, jaką miałeś, czyli Nowa Era.
Tak jest. Kolejna gra to Nowa Era. To jest tytuł, który zapowiada się jako taki bardziej przystępny builder cywilizacyjny, coś w rodzaju cywilizacji dla każdego, co może przyciągnąć zarówno rodzinnych graczy, jak i tych, którzy lubią coś lżejszego. Wydaje ją CMON, więc można się spodziewać fajnych komponentów i porządnej produkcji. Myślę, że to może być taki tytuł, który wprowadzi w klimaty cywilizacyjne ludzi, którzy wcześniej może trochę się ich obawiali. Więc Nowa Era na pewno warta uwagi, jeśli ktoś szuka czegoś przystępniejszego, ale wciąż z fajnym klimatem budowania własnej cywilizacji.
No tak, tutaj zakładam, że ta gierka wyjdzie od portalu, gdzieś tam na 80% bym to wstawiał. A fajny myk z kościami, tutaj mamy tory, także to wygląda faktycznie jak jakaś tam cywilizacja, ale taka pomniejszona. Mam nadzieję, że to nie będzie tak jak słynna gierka Imperium Cywilizacji, czyli Khora, czyli będzie coś lepsze i bardziej w temacie.
To brzmi jak bardzo możliwy scenariusz. Jeśli portal faktycznie się tym zajmie, to pewnie zobaczymy to na naszym rynku w bardziej przystępnej wersji. I faktycznie taki miks z kośćmi i torami może nadać grze trochę unikalnego charakteru, a jednocześnie uczynić ją bardziej kompaktową i przystępną niż jakieś większe, cięższe tytuły. No to pozostaje tylko trzymać kciuki, żeby faktycznie okazało się to czymś ciekawym i żebyśmy dostali dobrą, klimatyczną cywilizację w mniejszym wydaniu.
Następna gierka, jaką wspominałeś, był to Collect. No tutaj jest dosyć specyficznie, bo CMON zawsze w Polsce się kojarzy z nadmuchanymi figurkami, Zombicide i te inne, i te inne, a tutaj mamy karciankę, tak?
To jest właśnie ciekawe, bo CMON, który kojarzy się zazwyczaj z dużymi figurkami i grami w stylu Zombie Heights, tutaj faktycznie idzie w coś zupełnie innego. Collect to lżejsza rodzinna gra, gdzie mamy urocze zwierzaki, nie jakieś wielkie potwory. Więc to trochę taka odskocznia i fajnie, że próbują czegoś innego. Myślę, że to może być miłe zaskoczenie, zwłaszcza dla rodzin czy graczy, którzy szukają czegoś bardziej na luzie. No i kaczuszki zamiast zombie, to brzmi jak całkiem sympatyczna odmiana.
Jaką tam kolejną grę miałeś?
Kolejna gra, o której wspominaliśmy, to SETI Space Agencies, a konkretnie jej nowe rozszerzenie. To już coś dla fanów science fiction i eksploracji kosmosu, bo w podstawowej wersji gracze zajmowali się poszukiwaniem życia pozaziemskiego, a teraz dochodzą nowe agencje i technologie. Więc jeśli ktoś lubi klimaty kosmiczne i rywalizację w stylu kto pierwszy znajdzie kosmitów, to może być coś dla niego. Zawsze fajnie mieć coś, co trochę odbiega tematycznie od tych typowych euro.
No ja tutaj SETI akurat próbowałem zagrać, ale to nie jest moja bajka. No i ostatnią grę, jaką tam chyba wymieniłeś, to było Ethos druga edycja.
Tak, dokładnie. Na koniec wspominaliśmy o Ethnos Second Edition. To jest fajna sprawa, bo Ethnos to już klasyka, a teraz wraca w nowej edycji, więc pewnie z lepszą oprawą graficzną i jakimiś usprawnieniami. Gra polega na kontrolowaniu obszarów i zbieraniu zestawów kart z różnymi rasami fantasy, więc jest trochę area control, trochę set collection. Myślę, że nowa edycja może przyciągnąć zarówno tych, którzy grali w oryginał, jak i nowych graczy, którzy chcą spróbować czegoś sprawdzonego, ale w odświeżonej formie.
No ja powiem szczerze, że grałem w tą gierkę, bardzo prosta, fajna, przyjemna. Ta druga edycja mi się wydaje za bardzo pstrokata. Nie czytałem, czy tam coś się zmienia, czy to po prostu jest odświeżone i tylko tyle, ale jest dla mnie zbyt pstrokata.
To rozumiem. Czasem nowa edycja może faktycznie wydawać się trochę przesadzona graficznie, zwłaszcza jeśli ktoś lubił ten bardziej stonowany styl oryginału. W sumie często tak bywa, że odświeżenie oznacza więcej kolorów i trochę bardziej nowoczesny look, który nie zawsze każdemu przypada do gustu. Ale jeśli mechanika pozostaje podobna i gra dalej jest fajna i przyjemna, to może warto dać jej szansę. W każdym razie miło, że masz już o niej swoje zdanie i zawsze możesz porównać obie edycje na spokojnie.
No dokładnie, i to by była twoja lista. Teraz sobie dokończymy gdzieś tam te tytuły, które pominąłeś, a są dosyć wysoko, czyli Recall.
Recall to na przykład jedna z tych gier, które mogą zaskoczyć klimatem i pomysłem, bo zapowiada się jako gra z mocnym naciskiem na narrację i pamięć, coś w rodzaju bardziej fabularnego doświadczenia. Więc myślę, że dla tych, którzy lubią trochę historii i zagadek w swoich grach, to może być ciekawa pozycja. Fajnie, że mamy taki przekrój różnych tytułów i że można sobie wybrać coś dla siebie, niezależnie od tego, czy wolisz coś lżejszego, czy bardziej klimatycznego.
Dobra, a teraz ja trochę Wam powiem o tym Recall. Jest to rozbudowana strategia od twórców Review. Jak dobrze mówię, koncentruje się na budowaniu silniczka i eksploracji, czyli mniej więcej podobnie ona wygląda tak jak tamta. Tutaj będziemy używać karty dostępu, które będą aktywować zdolności oraz efekt pola wybranego. Istotną częścią gry jest poszukiwanie śladów starożytnej cywilizacji w apokalipsie. Miejsce te odblokowuje się poprzez różne zdolności i gadżety. Trzy razy w trakcie gry będziemy musieli jedną z dwóch ścieżek wybrać, tak? Będziemy sobie tutaj na takiej śmiesznej mapce. Troszkę graficznie mi to wygląda, jakby wzięli to Review i troszkę sobie tam podokładali, troszeczkę zmienili, ale wszystko tak mniej więcej w tym klimacie podobnie wygląda. Jeśli lubiliście tamtą grę, no to sobie ten Recall musicie sprawdzić.
Czyli Recall to taka rozbudowana strategia z eksploracją, trochę w klimatach z tamtej wcześniejszej gry, ale z własnym twistem. Brzmi jak coś, co warto mieć na oku, zwłaszcza jeśli ktoś lubił tamten tytuł od Review. Te elementy z kartami dostępu, zdolnościami i wybieraniem ścieżek brzmiały naprawdę fajnie. No i jak ktoś lubi odkrywać ślady starożytnej cywilizacji, to pewnie będzie zadowolony. W każdym razie, jeśli ktoś zna i lubi tamten styl, to Recall zdecydowanie warto sprawdzić.
No dokładnie. Następną gierką Konwent od Devire, czyli Devire Portal, możemy tutaj się spodziewać, że może to będzie, na pewno go będą testować, kwestia czy to wyjdzie, czy nie. Król Krasnoludków wydał rozkaz rodom każdego klanu, tak, będziemy tutaj koniecznie jest odzyskanie Karaka i tak dalej, mamy tutaj historię. I teraz jak ta gra wygląda na stole? Ona wygląda dosyć blado, bym powiedział, ale nie blado w sensie ma tutaj heksową planszę. Będziemy się po niej poruszać, oczywiście coś tam będziemy zdobywać, coś tam budować. Jak to Devire raczej nie robi jakichś rozbudowanych gierek, ale ona jak tak sobie leży na tej planszy, na tym stoliczku, nawet przyciąga, tak? Będziemy sobie tam walczyć o te wszystkie. Mamy planszetkę, gdzie będziemy sobie coś tutaj budować.
No to faktycznie brzmi jak coś, co może być ciekawym dodatkiem, zwłaszcza że Devir potrafi czasem zaskoczyć. Nawet jeśli na pierwszy rzut oka ta plansza wygląda blado w sensie bardziej stonowanym, to czasem właśnie takie heksowe układy z prostszą grafiką mają swój urok. Skoro mamy jakieś klany, trochę budowania i rywalizację o teren, to może się z tego zrobić całkiem fajna i grywalna pozycja. No i tak jak mówisz, pewnie portal to przetestuje, a jeśli się przyjmie, to może zobaczymy to u nas. W każdym razie fajnie, że mamy taki przekrój różnych gier i każdy znajdzie coś dla siebie.
I kolejna gierka Ada's Dreams. Nie wiem, czy ją znasz, czy nie.
Kojarzę Atlas Dreams. To jest gra, która zapowiada się naprawdę ciekawie, bo łączy trochę elementów snu i eksploracji wyobraźni. To może być coś w klimacie bardziej surrealistycznym.
Dobra, to nie ta gra, gdzieś tam źle wygooglowałeś. Ada's Dreams jest to gra, którą będziemy sobie współpracować z Adą Lovelace, aby pomóc w budowie pierwszego komputera i spełnić jej marzenie, tak? W tej alternatywnej grze euro.
A, jasne. Już łapię. Czyli Atlas Dreams to taka współpraca z Adą Lovelace i trochę alternatywna historia, w której budujemy pierwszy komputer i spełniamy jej marzenia. Brzmi naprawdę klimatycznie. To takie euro z nutką historycznej alternatywy i współpracy, więc na pewno coś innego. Dzięki za doprecyzowanie. W takim razie to też może być bardzo ciekawa pozycja dla fanów gier euro, którzy lubią nietypowe tematy i trochę historii wplecionej w mechanikę.
No tak, tutaj będziemy sobie jako gracze dodawać kostki, koła zębate, programy do swojej planszy projektu, aby ścigać się w zbudowaniu pierwszego silnika analitycznego, tak? Wykorzystując rondel kostkowy, mechanika manipulacji i dosłownie budowania silnika. Tutaj nam wydawca takie coś tutaj przedstawił. Graficznie ona wygląda troszkę słabo, gdzieś tam jakbyśmy się cofnęli o 10 lat do tyłu, tutaj ta kreska jest, Mamy rondel na środku planszy, troszkę jest to zawiłe, nieczytelne, ale mam nadzieję, że gdzieś tam jak się uda to zagrać, może będzie gdzieś tam digital, to sprawdzę, czy ta gra jest w ogóle warta zaprezentowania Wam.
Czyli mamy tutaj taką bardziej techniczną i troszkę oldschoolową estetykę, a sama gra opiera się na manipulowaniu kołami zębatymi i budowaniu tego silnika analitycznego, co jest całkiem fajnym konceptem. Wiadomo, grafika może być czasem trochę surowa, szczególnie jeśli wygląda jak przed dekadę, ale czasem to też ma swój urok. Jeśli mechanika jest ciekawa, to pewnie warto spróbować, a może faktycznie gdzieś w wersji digital uda się to ograć i zobaczyć, jak to działa w praktyce. W każdym razie brzmi to coś nietypowego, więc zawsze fajnie mieć takie gry na oku.
Kolejna gra to Coming of Age od Ludanovy, czyli Ludonova to wiadomo, kto wydaje tutaj Czacha Games, musimy w tą stronę patrzeć. Gra ma dosyć fajny temat, bo grę rozpoczynamy jako dziecko, a zatem posiadamy ograniczony zestaw zainteresowań i umiejętności, które będą determinować nasz rozwój, tak? W tym czasie musimy pomóc rodzicom, będzie ważna dla nich nasz postęp i tak dalej, i tak dalej. Będziemy się rozwijać.
O, to brzmi naprawdę ciekawie. Coming of Age od Ludonova to faktycznie nietypowy temat, bo zaczynamy jako dziecko i stopniowo rozwijamy swoje umiejętności, zainteresowania i dorastamy. To daje fajny klimat takiej gry o dojrzewaniu i trochę budowaniu swojej ścieżki życia. Myślę, że to może być coś naprawdę przyjemnego, zwłaszcza jeśli ktoś lubi gry, które mają trochę więcej fabularnego tła i opowiadają jakąś historię. No i fajnie, że patrzymy na rozwój postaci od małego, bo to dodaje takiej osobistej perspektywy. Wydaje się, że Ludonova faktycznie ma to coś fajnego w zanadrzu.
No dokładnie i tutaj kiedyś było CV, też na podobnych zasadach działało, bardziej takie dla dzieci. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Coś w tym stylu. CV miało podobny motyw budowania życiorysu, ale tutaj pewnie będzie to troszkę inaczej ujęte, może bardziej fabularnie albo z innym podejściem do dorastania. W każdym razie zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Fajnie, że pojawiają się takie gry, które opowiadają o życiu i rozwoju w trochę inny sposób. Na pewno będzie ciekawie to sprawdzić.
No dobra, tak byśmy zakończyli tutaj tą część taką oficjalną, bym powiedział, z tymi grami, które należało gdzieś tam wymienić, powiedzieć o nich. Następny odcinek na pewno musimy zagrać, bo tutaj nam zeszło już za dużo czasu niż te 10 minut. Następny odcinek nagramy z grami, które ja szukam, czyli takimi bardziej euro. Oczywiście będzie Friedman, Friese i inne, też 10 gierek Wam zaprezentujemy, plus może się zmieni tutaj ta lista hotów. Może weźmiemy dodatki, bo mamy tutaj dodatek do Klanów Kaledonii, mamy dodatek do Podwodnych Miast i tak dalej, i tak dalej. Może to damy na tapetę, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. A tą chwilę ja dziękuję.
Brzmi jak świetny plan. W takim razie mamy już zgrabnie zamkniętą tę część z przeglądem najciekawszych tytułów, a w następnym odcinku spokojnie skupimy się na tych bardziej euro, twoich osobistych faworytach i ewentualnych dodatkach. Zobaczymy, jak się zmieni lista hotów i co jeszcze ciekawego wypłynie. A na razie dzięki za tę część. Myślę, że wyszło super i słuchacze będą zadowoleni. To do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Ja Ej, przy planszy zasady zna na wylot. Marek i robot, smokastowy pilot. Meble tańczą, plansza drży.